Cześć wszystkim, Myszu z tej strony, witam was w kolejnym tutorialu z Gimpa. Dziś pokażę wam, jak zrobić dyskotekową kulę. Pytało mnie o to przez prywatne wiadomości kilka osób i mam dziwne wrażenie, że widziały one moje dawne, dawne arty, bo w nich właśnie pojawiło się kilka takich kul dyskotekowych i no nie sądzę, żeby to był zbieg okoliczności, aczkolwiek no w sumie wszystko jest możliwe. Tak czy inaczej, pytaliście, czy jest to możliwe, czy robiłem je, znaczy nie czy robiłem je w Gimpie, tylko czy da radę zrobić w Gimpie te kule dyskotekowe. Oczywiście w Gimpie przy odrobinie inwencji twórczej wszystko da się zrobić, przynajmniej no ja tak uważam. W każdym razie, zaczynamy od tego, że tworzymy sobie nowy arkusz. Jak zwykle rozmiary są dowolne, przy czym jednak istotne jest to, aby szerokość była dwa razy większa niż wysokość, czyli jeśli wysokość chcecie mieć 400, to szerokość musi być 800. Tworzymy nową karteczkę i teraz w zasadzie to, jak będzie wyglądała wasza kula, zależy od tego, co teraz tutaj stworzycie. Jeśli chcecie, żeby ona wyglądała praktycznie tak jak każda kula, czyli żeby była, no nie wiem, taka jednostajna, to wystarczy, że podrzucicie kolor szary na przykład i spokojnie wszystko wyjdzie w praniu, jak i co. W każdym razie tutaj w tym momencie zróbcie to, co chcecie. Jeśli chcecie na przykład bardziej kolorową, to zalecam użycia gradientu. Jest Full Saturation Spectrum. Używacie go w ten sposób, że od jednej linii do drugiej, ja to jestem pedantem, więc jak zwykle będę się starał, żeby linia była w miarę prosta. No jeszcze, o, jest, dobra. Wychodzi wam coś takiego. Możecie użyć takiego gradientu, ale jeszcze jest jeden sposób, żeby kula była zupełnie zwariowana, kolorowa i tęczowa i w ogóle, jak kucyki pony. Ustawiacie sobie ten pędzel, Circle Fuzzy, na przykład 15, może być także 19. Skalę dajecie na 10, wtedy on jest taki ogromny. Tutaj macie opcję dynamika pędzla. Otwieracie to i zaznacza się twardość i kolor. Nie do, kolor. Przy losowości, czyli tutaj. To już można zamknąć. Użyj koloru z gradientu i właśnie tego gradientu Full Saturation Spectrum. I teraz cofamy to, bo chcemy jednostajne i rysujemy sobie dowolne takie kolorowe dziwadła.
Zapełniamy nimi dowolnie, czy całą kartkę. No, to ma być wasz artwork, więc tutaj zostawię wam wolne pole do popisu. Ja lubię takie, jak już się bawię w te kule, to co raczej rzadko się <laughs> zdarza. To jest raczej taki tutorial, żeby poznać możliwości Gimpa. W każdym razie robię sobie coś takiego, żeby kolorów było jak najwięcej. I teraz przechodzimy w zakładkę filtry. Filtry. Następnie zniekształcenia i mozaika. I tutaj otwiera nam się takie pole. Pierwsze co robimy, to odznaczamy dozwól podział kafli, bo wtedy nie będzie na nich takich pęknięć jakby. Wybieramy... O, nieprzetłumaczone, proszę. W każdym razie Tiling Primitives ustawiamy na kwadraty. Widzicie, że one są teraz takie pokręcone, dziwne. Takie no niejednostajne. Ustawiamy zatem uporządkowanie kafli na 1. Rozmiar kafla. To też reszta ustawień w zasadzie jest dowolna. Ja jednak lubię sobie ustawić kafle na nieco mniejsze. Wtedy ta kula jest taka bardziej przejrzysta, powiedzmy. Wysokość płytki może zostać, kierunek światła też, wariacje koloru. Tutaj też pozostawiam wam wolny wybór. Ja najczęściej ustawiam sobie może nie na 1, ale tak na 70, znaczy 0,70, ewentualnie 0,75, jak ktoś lubi skojarzenia dziwne. Ale zostanę przy 0,70, bo przy 75 już jest za dużo tych bardzo jasnych. Może nawet 65. O. No super. W każdym razie cyk i mamy pierwszą mozaikę. Już to całkiem fajnie wygląda, już z tym można już całkiem fajne rzeczy kombinować, ale jednak nie o to tu chodzi w tym momencie. Teraz, dlaczego szerokość musiała być dwa razy większa niż wysokość? Otóż teraz musimy skalować obraz. Odznaczamy tutaj ikonkę łańcuszka i skalujemy go na taką samą szerokość jak wysokość, przy czym interpolację dajemy na brak. Nie liniową, brak mówię. I przeskaluj. Mamy coś takiego. W tej chwili możecie nie rozumieć, dlaczego to robię, więc już wam tłumaczę. Otóż teraz te kafle są takie ściśnięte i o ten efekt nam chodziło, bo przy tworzeniu kuli te kafle, które będą na środku kuli, będą nieco rozciągane i gdyby one zostały w takiej formie kwadratów, to przy tworzeniu kuli one stałyby się właśnie takimi prostokątami rozciągniętymi na szerokość, a nie o ten efekt nam chodzi. Więc mamy już takie prostokąciki. Teraz przechodzimy do zakładki filtry, odwzorowania i odwzorowanie obiektu.
Tutaj z obiektu docelowego wybieramy sferę i już mamy w zasadzie naszą kulę. Teraz jedyne, czym możemy się pobawić w sumie, to światło, nie wiem, ustawić je jakoś sobie tak, jak nam się tam to podoba. Nie wiem, powiedzmy 3, tu minus 2, tutaj nie wiem, 6 na przykład. Ja w zasadzie nie widzę na tym różnicy, jak mam być szczery. Anyway. Materiał, tutaj też niewiele możemy zmienić, nie wiem, tutaj damy 25, a tu 0,75. O, teraz widać, że trochę się to przesunęło. Przynajmniej ja zauważyłem. I dajemy OK. I stworzy nam się nowy obiekt, nowy render. Widzicie? A, właśnie, właśnie. Jeszcze jedno. Cofamy. Odwzorowanie obiektu wyświetl ponownie i tutaj musimy zaznaczyć przezroczyste tło. I teraz powinno wyjść lepiej. Tak, teraz wychodzi nam jako nowy obiekt. Następnie widzicie, że kula jest nieco, ja wiem, taka mało ostra. Więc filtry, uwydatnianie i wyostrzanie. Ja zalecam tak około 50, może nawet 60. Kula nabrała ostrości, jak widać. Następnie duplikujemy warstwę, chociaż może najpierw inaczej. Może najpierw odbijemy ją sobie, bo ja wolę, gdy z tej strony pada światło. Następnie przechylamy ją nieco. Powiedzmy no, o 19 stopni. Nie 79, 19. Dobra. Obróć. Teraz dopasuj wymiary warstwy do obrazu, żeby nie była taka powiększona sztucznie. Następnie duplikujemy warstwę i tą z napisem kopia przesuwamy w dół pod warstwę normalną. I tą warstwę skalujemy. I skalujemy ją o 2. Tak, żeby było tak jak było 400 na 400, teraz będzie 402 na 402. Ok. Teraz wybieramy narzędzie przesuwania i przesuwamy tą dolną warstwę jedną kratkę w górę i jedną kratkę w lewo. Tego nie widać teraz za bardzo, ale za chwilę uwierzcie mi, że ujrzycie różnicę. Następnie wybieramy filtry, rozmycie Gaussa i promień rozmycia ustawiamy na 25. OK. I to nam tworzy taką poświatę. Możecie jej nie widzieć teraz za bardzo, więc aby była lepiej widoczna, O, widzicie? Powstała taka poświata. Teraz na tej górnej warstwie nierozmytej wybieramy prawym kanał alfa na zaznaczenie i łączymy warstwę w dół. Teraz wybieramy gradient, ustawiamy biały kolor na pierwszy plan i stąd wybieramy kolor pierwszoplanowy na przezroczystość. Tworzymy nową warstwę u samej góry i robimy takie, według uznania, takie taką białą poświatę. Teraz odznaczamy wszystko i na białej poświacie stosujemy rozmycie Gaussa o promieniu 5 wystarczy. Chodzi o to generalnie, żeby to tutaj straciło na ostrości nieco. Widzicie? Teraz widać te kafelki, które były pod spodem. I to już w zasadzie wszystko. No. Zachęcam Was gorąco do eksperymentowania z tym tutorialem, bo kule można zrobić naprawdę na masę różnych sposobów, z różnymi mozaikami. Jeśli chcecie, możecie także zastosować zdjęcie. Będzie to całkiem nietypowa kula dyskotekowa, ale zaręczam Wam, że będzie wyglądała ciekawie. Także z mojej strony to wszystko. Zachęcam Was jak zwykle w tutorialach do Gimpa do załączania swoich wersji tego tutoriala lub jakichś dodatków, a także do komentowania, oceniania, subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz wizytowania mojego Facebooka, Twittera, blogera, Google+, Planet Minecraft, jeśli w ogóle nie wiedzieliście, że mam, to już od jakiegoś czasu jest, a także zaglądania na moją aukcję z płytą Fade to Black. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam i na razie, hej!